Witajcie, kochani. No jakże e, dzisiaj wspaniała Ewangelia i czytania i o chlebie e, niebiańskim, o tym, jak szemrani, e, Izraelici, pomimo to Pan daje tego chleba. Dlaczego o tym mówię? Ostatnio bardzo mnie to dotyka i też w ten sposób prowadziliśmy live'a, że e, częściowe przyjmowanie Ewangelii nie daje nam pełnej realizacji w Chrystusie, ani Bóg nie może w pełni realizować się w nas. Chodzi o to, że chcieli obwołać Go królem, bo otrzymali chleb, a nie to jest sensem. I kiedy coś nie otrzymujemy od Boga na ten czas, to, to przychodzi często rozczarowanie, frustracja, albo mamy jakąś prośbę i zaczynamy mierzyć Bogu czas. I, i ostatnio z kimś się modlę i ktoś tam e, mówi, nie kocham Boga, już mu nie zaufam, bo mi teraz bólu nie zabrał. I teraz czy uzdrowienie w tym momencie byłoby dobre dla tego, dla tego człowieka, czy Bóg nie skrzywdziłby tego człowieka, dając mu teraz przy tym roszczeniowym sercu? Myślę, że mogło być to być krzywdzące, dlatego że ta miłość jest częściowa. Jeżeli ja dzisiaj kocham moją żonę dla to, że daje mi obiad, to, to, to nie jest pełnia miłości. Nie to przysięgałem. Nie to przysięgaliśmy, udzielając sobie sakramentu małżeństwa. I to jest takie płytkie, pobieżne, bo jeżeli jestem nastawiony tylko na branie, czyli na tą relację biznesową z Bogiem, to, to czasami się po prostu rozczarowuję. Ale przede wszystkim moc, która płynie z krzyża, która płynie z Eucharystii, to nie tylko jest nasze zbawienie, nie tylko uzdrowienie i całe te błogosławieństwo, ale przede wszystkim, kiedy, kiedy łączę się z Jezusem Eucharystycznym, to mam pełnię łaski, a przede wszystkim przemienianie się na wzór Chrystusa coraz bardziej, przeobleczanie się coraz bardziej i później owocem tego jakby staje się to wszystko, co mnie dotyka, i uzdrowienia, i także troska Boga o mnie, bo oczywiście różne rzeczy materialne są potrzebne i potrzebne jest jedzenie dla tego namiotu mojego, ale ten namiot nigdy nie może być ważniejszy, on mi służy i o niego też mam dbać, bo jest świątynią Ducha Świętego. I warto się dzisiaj zastanowić nad tą głębią, Czy, czy naprawdę zależy mi, aby posiąść Chrystusa, aby być w Nim, aby On się stał dzisiaj dla mnie najważniejszy w życiu, bo to jest sens. Bo jeżeli się skupię na tym, co On ma mi dać i na tym wszystkim, co jest dookoła, to czasami tracę z oczu to, co najpiękniejsze, to, co najważniejsze.
I mówię tak jak w małżeństwie, jeżeli będę się skupiał na tych obiadach, na tej wyprasowanej koszulce, co mi żona robi. Ona to robi, bo mnie kocha i Bóg chce nas uzdrawiać i nas uzdrawia, bo On kocha to robić i kocha nam dawać, ale przede wszystkim dziś chce przemieniać się w Chrystusa i to jest sens Ewangelii. Przyjść i przemieniać się w Chrystusa. Czasem jest tak pułapka się wkrada, że chciałbym, żeby wszystko dookoła było zmieniane. Chcemy, żeby rządy były pozmieniane, chcemy, żeby ludzie dookoła byli pozmieniani, ale ucieka nam to, żebyśmy zmieniali siebie przede wszystkim. A to jest właśnie przemiana, to jest dobra nowina. Apostołowie chcieli miasta palić na początku, no Boanerges, oni chcieli obalić Cezara, nie wiem, Piłata, a Jezus prowadzi im inną drogą, drogą przemiany ich serc. Oni stają się święci, oni stają się pełni mocy w Nim, odważni, wolni bez lęku. I, i oni zaczynają rzucać ogień, bo oni chodzą przeobleczeni w Chrystusa, w Jego moc. Oni zapalają innych i to jest dzisiaj sens. Żeby wziąć udział w dobrym wyścigu, żeby być lampą dla świata. A Bóg kocha dawać, bo jest hojny i kocha uzdrawiać, ale, ale warto dzisiaj popatrzeć na moje serce, po co przychodzę do Pana, czy tylko po to, żeby, żeby mieć jakiś biznes, czy po to, że Go kocham, że chcę, aby moje życie zostało przemienione dzisiaj. Chcę być taki jak On, aby się mierzyć do miary Chrystusa. Szwagier mi macha. Także, kochani, no jeszcze nie czytałem, ale kupiłem sobie dzisiaj Eucharystia, nasze uświęcenie Raniero Cantalamessa. A wierzę, że jeszcze bardziej mi się e, e, uda spojrzeć na to z innej perspektywy, na to, kim naprawdę jestem w Jezusie Chrystusie. I, i to jest przykre, czasami smutni wychodzimy z Eucharystii, bo przecież przychodzi właśnie pełnia Chrystusa. Czyli za tym idzie i błogosławieństwo, ale przede wszystkim przemiana. Przemiana mojego serca, przemiana mojego myślenia, e, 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 przez Słowo Boże, przez Jego obecność e, i spotkania w modlitwie. Kochani, dobrego dnia, błogosławionej niedzieli i, i właśnie przemieniajmy się, jak mówi święty Paweł, odnawiajmy swoje myślenie w Bogu i, i, i przede wszystkim, żebyśmy się przemieniali w Chrystusa, żebyśmy naprawdę byli tym światłem dla świata, bo do tego nas zaprasza Jezus, abyś ty i ja, abyśmy byli światłem dla świata. Kiedy staramy się naprzód o Królestwo Niebieskie, On jest Królestwem Niebieskim, to On jest niebem dla mnie dzisiaj. Jezus, bez Niego no nawet niebo by nie istniało, bo jaki sens by miało, kiedy by nie było w Nim Boga.
Więc kiedy staję się coraz bardziej przemieniony w Niego, to mam wpływ na rzeczywistość. Dzisiaj jeden zapalony pokojem może wprowadzać pokój w miliony. Dzisiaj jeden zapalony Jego ogniem może zapalać miliony. Dzisiaj Jego, kiedy jesteś zapalony Jego miłością, to inni będą jej doświadczali. I, i, i fajnie, żeby nas nie definiowało to, co się dzieje z zewnątrz, to, co nas uderza, czy inni, ale żeby zawsze nas definiował Chrystus, który żyje w nas, a On jest pełen mocy, pełen miłości, On jest wybaczeniem i dzisiaj do tego nas zaprasza. I, i chcę Ci dzisiaj życzyć w ogóle takiego błogosławieństwa i sobie. Ja chcę być taki jak On i chcę Ci życzyć, abyś był taki jak On. I to jest mój cel dzisiaj. E, e, a, a celem też właśnie mojej wiary, kiedy coraz bardziej jestem przeobleczony w Niego, to, to jest zbawienie dusz i inni przy nas otrzymują to błogosławieństwo, i inni przyjmują zbawienie. Amen, kochani. Dobrego dnia.